Siemanko wszystkim, tu serdecznie. E, dzisiaj e, pokażę wam mojego całego parkura. O, to, to gdzieś tak wygląda. A to co to jest? Czekajcie, bo ja nawet nie wiem, dokąd to prowadzi. A, to jest centrum kreatywne. A, przepraszam. Dobrze, to ja już rozpoczynam i wam pokazuję. E, więc wiecie, zostawcie lajka, suba, dzwoneczek, no i lecimy, bo wiecie, chcę mieć kod twórcy, chcę opublikować tą mapę, żebyście wy, widzowie, mogli w nią sobie zagrać, w moją mapę. We Fortnite. Ona jest taka fajna na rozgrzanie, co nie? Już to mówiłem. Nawet chyba. Już nie pamiętam. Ale to nie dzisiaj. Pyk. Pyk, pyk, dobra. Teraz to. Dobra, oczywiście mamy jedno H P, nie da się nic budować. Czyli jak najlepiej, nie da się nic niszczyć. A no, więc jest P O G. Ja wam ją całą pokażę, żebyście wiedzieli, jak to wygląda. No. Dobra, jedenastka. Dobra. Teraz, widzowie, nawet filmy mogą się pojawiać codziennie, bo nie mam lekcji do osiemnastej, a nie, codziennie to nie. Może co dwa dni, bo będę musiał się uczyć, bo wiecie, szkoła, osiemnasty styczeń, wszystko sobie tam powtarzać w ogóle, więc wiecie, o co chodzi, widzowie. Szkoła najważniejsza. <laughs> O nie, ty, nie, mój sposób. Halo, ty. O, no działa. Szybko, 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 szybko. Nie, no nie. No. <laughs> Jezus Mary, co się stało? Jestem. Dobra, niech ten lód mi zejdzie tu. Nie. Dobra. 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 No! Ej, jak no? Przecież ja, mnie tam nawet nie było, kurde, no. <laughs> No znowu te, ten lód będzie trzeba... No to trwa dwa lata normalnie. Poczekajcie, to ja już tak zbejtuję.
Kurde! Co to jest? To, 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 to jestem. Dobra, lód. Pyk. Skoczyłem sobie tak, o. Dobra, tak. Dobra, lecimy. O, impulsywki. No. Kurde. Dobra. No. <clears throat> Kurde. Kurczę belek. Kartofelek. No ej, kurczę belek kartofelek. Czemu kurczę belek kartofelek? Czemu mi to nie działa? Ho! Ho! No, naprawdę? Kurde! Się zaraz wkurzę. Widzowie. O, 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 i to już jest jeszcze łatwe. No, dobra, szybko, szybko jest. Jest, udało się. Nie! O, sorry. Dobra. No, o, no. Coś mi tu nie działa. I ogólnie widzowie, no, po, chyba, bo nie wiem, bo oczywiście nazwiecie mnie teraz Kidosem yy, na święta. Chcę dostać tego kamerkę, więc może już na święta będą odcinki z kamerką, ale jeszcze nie wiem, nie będę wiedział, jak to zrobić, co jak włączyć tą kamerkę. O, dobra, jest, są granaciki. No i pog. Dobra, i teraz... No! No kurde! Z drugiej strony mi gościu. Kurde. A dobra, i teraz gratula... udało ci się przejść parkur, gratulacje, żartowałem. I dopiero teraz będzie koniec. I tutaj pamiętajcie, musicie wyskoczyć, a nie bez spacji. Wyskakujecie i jest koniec, twórca. Co nie, czekajcie, ja sobie, ja sobie poczekam, aż y, mi ten lód zejdzie. No! <laughs> Nie. Nie. Dlaczego? No to widzowie. A, a, bo ja będę mógł wejść tam. Będę mógł we- wejść tutaj. Impulsywką, więc wam pokażę. Yy, spokojnie, nie płaczcie. Spokojnie, ja już wam to pokazuję, tylko tam dojdę. Yy, czyli to zajmie gdzieś dwa latka. Dobra, dobra. Pog. Poger z Kuba oczywiście, widzowie. I Q dwieście. Oh yeah, oh yeah. Quick, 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 ma quick, quick. Aha, voilà. O, dobra, jesteśmy w końcu. Się nie mogłem doczekać. Zapomniałem. O, ja, może jeszcze respa. Respą będzie. Nie, nie, nie będzie. Kurde. Tu, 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 tu. Dobra, to ja już wam pokażę na trybie kreatywnym, o co chodzi, bo ja się wkurzyłem teraz, widzą, o co chodzi z tym parkurem. W sensie na końcu będzie takie coś, już wam pokazuję. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Dobra, jesteśmy tu, tak, co nie? Lecimy. Jak wcześniej. Aha. Dobra, no to ja sobie poczekam, aż mi... W sensie teraz to można tu budować, co nie? Ja sobie coś tam zbuduję, ale tak normalnie. Jak jest wczytana mapa, to się nie da, co nie? Wiecie, o co chodzi, ziom. Dobra, już to usuwamy i teraz będzie takie coś, co nie? Jak jest ten twór... Kurde. Jak jest ten twórca... Kurde, co mi odwala? No... Mm. Dobra, już, już, spokojnie. Jak jest ten twórca, to wchodzimy tu. Jest twórca! Kupson Pro Games. YouTube, Kupson Pro Games. Tak, dobrze. Słyszycie. YouTube, Kupson Pro Games. Więc cześć, siemanko. I elo. Cześć, siemanko. I elo, widzowie. Siema. Post.